No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Michał z tej strony, a w dzisiejszym wideo zajmiemy się eksploracją layera drugiego na Ethereum, którym będzie Starknet. Tym razem wracamy do Starknetu, ponieważ dzięki uprzejmości kapitana Airdropa, jak i Leo to Crypto mamy drugą listę, drugi zbiór testnetów, drugi zbiór ekosystemu właściwie i co możemy tutaj robić. Więc tak jak ostatnio robiliśmy sobie z Aptosem, tak samo dzisiaj przelecimy sobie ten Starknet. Część tych testnetów już sobie robiliśmy, część należałoby odświeżyć, część odświeżymy, ale nie gwarantuję Wam, że zrobimy wszystko, ponieważ jest tutaj sto czterdzieści dwie pozycje. No i oczywiście nie wszystkie są aktywne, także spokojnie, powoli. Czym jest Starknet? Starknet jest to Layer dwa na Ethereum. Możemy go w sumie porównać do Z K, Z K Synca, ponieważ tam również większość rzeczy odbywa się na testnecie. Tak samo tutaj Starknet nie ma jeszcze swojego mainnetu, działamy głównie na testnecie. Więc nie przeciągając, oczywiście zapraszam na intro! Oczywiście zapraszam tutaj do śledzenia tych dwóch profilów, jak i również możecie zajrzeć na Discord. A tymczasem co będziemy właściwie potrzebować, żeby zacząć eksplorację tego Starknetu? No wypadałoby, żeby ściągnąć sobie jakiś portfel. Ja akurat będę używał tego ArgentX-a. ArgentX ma dwie wersje. ArgentX wtyczka na Chrome, do tego jest jeszcze wersja mobilna, ale to nie są te same dwa portfele. Dodatkowo jeszcze mamy portfel Braavos. To już według uznania możecie używać, którego, e, który Wam się podoba. Więc tak, na początku najlepiej by było się zaznajomić z którymś z mostów, bo musimy jakoś, e, przerzucić sobie tokeny testowe. Najlepiej chyba będzie z Goerli właśnie na Starknet, więc tutaj mamy jeden post od właśnie kapitana airdropa. Zaraz zobaczymy, jak możemy tutaj sobie przerzucić te testnety. Oczywiście będzie nam potrzebna, e, koparka. Wejdźmy tutaj, sprawdźmy, jak to wygląda, ale no, więc tak jak widać, musimy się podłączyć ArgentX i jakimś drugim portfelem, na przykład MetaMaskiem. Ale najpierw wykopiemy sobie trochę Ethereum i pokażę Wam tutaj taką koparkę. Jeśli wpiszecie sobie Goerli Proof of Work Faucet, wchodzimy sobie tutaj, część z Was już powinna znać ten kranik. Wklejamy tutaj nasz airdropowy adres Jesteśmy ludźmi i zaczynamy kopanie. I tutaj możemy sobie wykopać maksymalnie sześć Ethereum w ciągu pięciu godzin. Więc ja już sobie rozpoczynam moje kopanie, a będę używał tokenów, które już tam sobie wykopałem trochę wcześniej. Dobra, i tutaj jak już się połączymy, musimy mieć też nasz MetaMask tutaj na sieci Goerli. Jak sobie zjedziecie na sam dół, to tutaj jest sieć Goerli. Tą siecią musicie się połączyć. I teraz tak, będziemy mintować sobie tutaj jakiegoś N F T-ka na Layer jeden, właśnie na Goerli, i później sobie przerzucimy na Layer dwa, czyli na Starknet oczywiście. No i w tym momencie niby nam się tutaj mintuje już. No i tu chyba już mamy pierwszą, pierwszą wtopę, bo nic mi się tutaj nie mintuje. Connect Argent. Argent Connect. Spróbujmy jeszcze raz. Mint a batch of N F Ts.
A few moments later.
No chyba jednak nie. Spróbujmy tą opcję. Po prostu tak jakby się nie łączył z tym MetaMaskiem. Ale jak on tutaj nie chce śmigać, to go olewamy. Po prostu. I wracamy sobie tutaj. Tutaj dokładnie i wchodzimy na Starkgate, bo to jest ten prawilny, ten najlepszy mościk. Także tego musimy najlepiej użyć, żeby właśnie przerzucić sobie to Ethereum, żeby później mieć na opłaty transakcyjne. Więc tutaj wbijamy website i tutaj również musimy się połączyć naszym MetaMaskiem. Ciach. I teraz Starknet Wallet, czyli ja wybieram Argent X, Argent Power. Tutaj muszę się połączyć, Connect. No i elegancko. I widać, że ja nawet na Starknecie już tu mam jakieś Ethereum, ale żeby nie było, że wam nic nie pokazałem znowu, to przerzucimy oczywiście sobie tutaj zero przecinek dwa Ethereum, transfer, ciach. I niech leci. Zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Co on się tak wolno ładuje? Leć, leć ptaszynu. Ładuj się szybciej, bo na tym testnecie znowu będziemy siedzieć całą noc. Transaction sent. No i poszło. Oczywiście mm, bardzo możliwe, że będziecie musieli poczekać sobie trochę na te tokeny. Ja teraz mam półtora, to no zobaczymy, kiedy przyjdą. Może, może jeszcze to się stanie na wizji. Także tutaj mamy Stargate'a mamy zrobionego. Tutaj mamy ten ten K swap. To też pamiętam, że już kiedyś robiłem.
I oni tam mają jeszcze notkę, żeby nawet przetestować ich na mainnecie. Dobra, i tutaj się łączymy. Connect, download Argent. Ja mam Argent. Ok, teraz. Dobra, łączymy się. Ale wiecie, co musiałem zrobić? O, teraz znowu switch to testnet. Nie kumam. Ale musiałem przerzucić tutaj na mainnet i stworzyć nowe konto. I teraz prze-, połączyłem się i muszę przełączyć znowu na testnet. I znowu się połączyć. Nie kumam tego. Ale tutaj jest jakiś kranik. I co tu, tu nam... Może nam dadzą nam tutaj jakieś tokeny, więc tweetujemy to i może będziemy mogli porobić jakieś swapy. Tutaj się coś pozmieniało, odkąd ja ostatni raz tutaj byłem, widocznie. No ale to teraz znowu będziemy musieli czekać trochę na te tokeny. Chyba będziemy musieli zostawić to na, na później. Dobra, więc co tam mamy kolejnego na liście? Alpha Road Finance. I tutaj mamy odnośnik znowu do posta od kapitana airdropa i sprawdźmy, co on tutaj napisał. Zwykle w każdym poście również mamy instrukcję tutaj, jak to konkretnie przejść. Więc tutaj jest dokładnie link do tego testnetu. Alpha Road. Łączymy się oczywiście naszym Argentem. Connect. Tutaj możemy sobie wymintować jakieś bitcoiny i ethereum. Aha, tutaj nas przenosi na kranik. To my nie potrzebujemy. Już tutaj mamy tysiąc bitcoina. Ciach, dodam sobie to do portfela i pojawiło się tutaj moje zero przecinek dwa Ethereum. Także widzicie, wcale nie trzeba tak długo czekać. Dobra, to możemy sobie teraz porobić jakieś swapy. Więc robimy takiego swapa. Tego bitcoina zamieniamy na te tokeny T S T. No i później będziemy stawiać jakieś pule płynności oczywiście. Zatwierdzamy na naszym portfelu. Tylko niech to się za... Tak jest. Pięknie. Dobra, mamy to. Jeszcze możemy takiego sobie swapa, trochę Ethereum na Bitcoina przeswapować. Approve. Tutaj jest jakaś informacja, że to te swapy mogą trochę potrwać. Nawet do dziesięciu minut. Dobra, to wbijamy tutaj na pulsy. No i na pulsach to oczywiście wiadomo, co trzeba zrobić. Trzeba stworzyć te pule płynności. I tutaj w Pools musimy dać Add Liquidity. No i wtedy dodajemy tutaj tą płynność. Taką pulę na przykład możemy sobie zrobić. Add Liquidity, Confirm oczywiście. Zatwierdzamy na naszym MetaMasku i cierpliwie czekamy. Bęk. No dajesz.
No dajesz, bo no, dzięki. Kolejną parę Ethereum, ten A S T R. Nie wiem, skąd mam ten token, ale możecie sobie porobić po prostu swapy oczywiście. O, taką mini, mini basen taki sobie postawimy. Dobra, to to już niech się tutaj dodaje, a my jeszcze musimy sobie zakupić trochę tego T S T. Po prostu. Wymienimy sobie pięćdziesiąt bitcoinów na ten token, bo nie starczy mi po prostu na pulę. Tam mam tylko trzy tokeny, a mi nie starczy. Co tu się stało? Co to za error? Jeszcze raz chcemy tego swapa zrobić. No, elegancko. Dobra, poszło. Znaczy idzie dopiero, ale to już się możemy przygotować. Dajemy tą tutaj pierwszą pulę, czyli to będzie Bitcoin i ten test. No jedziesz, bo tu jest jeszcze pending. Czekamy. Dobra, wskoczyło. A nie, to nie to wskoczyło, to wskoczyła płynność. Ten jeszcze tutaj siedzi. Jeszcze czekamy. No, trzeba trochę cierpliwości, nie ukrywam. Dobra, mamy to. Ale teraz znowu musimy sobie tu odświeżyć. Tak jest, add liquidity. I bierzemy oczywiście Bitcoina testowego. Portfel nam się rozłączył, więc damy sobie tutaj dwadzieścia procent i trochę tego bitka i dajemy płynność i tyle. I to by było ostatnie zadanie tutaj. I lecimy z kolejnym testnetem. Kurde, już no trochę mi zejdzie na nagrywaniu tego, a na edycji pewnie dużo więcej jeszcze. Dobra, tu już niech się dodaje, a my patrzymy, co tu mamy następny. Astraj. Astraly. To robiliśmy, bo tam właśnie <laughs> miałem tokeny z tego. Tak jest, także tego nie będę robił, odsyłam was tutaj do tego wideo. A my lecimy dalej. Brine Finance. Tutaj są jakieś zadania na Crew trzy do wykonania. A to jest link do Discorda. Ok, więc tutaj są wszystkie linki na Discord u kapitana Airdropa. Testnet Brine Finance. Metamaskiem tu się łączymy. Get started. Tu jakie weryfikacje oni mają. Tego chyba nie robiłem jeszcze. Dobra, poszło. Imię, e-mail. Michalski, wiadomo. Kod referencyjny tutaj skopiujmy sobie od kapitana airdropa. Gdzieś go tu musimy, tu jest referrals. Redeem here. Ciach. Redeem code. Jeśli chcecie, możecie od kapitana airdropa, a jak nie, to wkleję wam ten mój. Też mi się tu przydadzą. I robimy jakiś depozyt. Tylko co my tu będziemy deponować? U S D C oni tutaj mają. Kurde, u mnie słabo z tym U S D C, ale może chociaż jakiego Ethereum by przyjęli? Teraz, dobra, to zdeponujmy sobie może jednego Ethereum. Tylko to jest, działa na Goerli w tym momencie, skoro my tu jesteśmy na Metamasku. Zatwierdzamy tą operację.
I sprawdźmy, co tu się będzie działo. Czekamy na dwadzieścia cztery potwierdzenia, a później wbijamy na trading i będziemy tutaj kombinować. No i poszło w końcu. Więc od razu mamy to przeliczone na U S D C po prostu, ok. A jak wejdziemy sobie tutaj w trading, Ethereum U S D T i możemy tutaj zatradować sobie po markecie na przykład za pięćdziesiąt baksów. W ten sposób musimy sprzedać trochę Ethereum po markecie sell. Your order is under pending state, please check later. Ja nie wiem. Żeby nie było, że ja tu nie wiem, co ja tu robię. Po prostu jestem tu pierwszy raz, więc w sumie to nie wiem, co ja tu robię. Sprawdźmy, bo tutaj jest instrukcja oczywiście. Go to wallets, claim faucet tokens. Tam nam dadzą U S D C. Select, czyli tu możemy sobie sprzedać, później możemy kupić Bitcoina, buy and sell. No, to tylko tyle. Tylko że on nam tu nie chce nawet... A gdzie jest ten kranik? Tu nie ma kranika żadnego. Okłamali nas. Okłamali, osz-, oszukali nas znowu. Banda P D, coś tam. Nie no, ja chcę sprzedać trochę tego Ethereum. I proszę mi tu po markecie chcę to sprzedać. No co pending? Co pending? Dobra, już mi się to nie podoba, idziemy dalej. Starknet coming soon. Tutaj można jakieś role złapać. O co chodzi? Pokaż. Tak jest, Dolphin Labs. Tutaj testnet role. Mhm. Więc wchodzimy. Chyba pierwszy raz śnieg zobaczył, czy o co chodzi? Okej, lecimy dalej. Jedi Swap. Jedi Swap też robiliśmy już. Tutaj zapraszam. Magneti również robiliśmy. Tutaj zapraszam. A MySwap nie jestem pewny. Ale jeśli, to robiliśmy tutaj. Parallel Finance również robiliśmy tego. Tutaj. <laughs> Zaraz mi zabraknie tych oznaczeń. Starknet I D to już jest skończone. Tutaj na Crew trzy oni mają różne rzeczy. Z K X, GameFi, czyli może jakieś gry fajne. Z K Casino, Influence, Testnet, co to jest? Nie będziemy tu siedzieć nie wiadomo ile, bo ja już to nagrywam trzydzieści cztery minuty. Nie wiem, ile tam jest realnie, ale no. Zobaczymy. Pewnie połowa tego jest i tak do obcięcia. No ten ostatni testnet nagrywania było na godzinę, a wideo wyszło jakieś dwadzieścia pięć minut. No bo bez sensu, żebym wam pokazywał, jak tam czekam, aż się potwierdzi jakaś transakcja, nie? Czy coś. A nie zawsze chce mi się to pauzować. O, światło mi wy-, wysiadło mi światło, widzicie? Tak długo to nagrywam, że aż światło poszło w pizdu. Znaczy wyłączyło się.
Dobra, MetaMask, tutaj się łączymy. Fajnie to wygląda, tak jak ten airdrop na, na kosmosie, co był z tymi botami. No przecież zaraz mi komputer padnie od tych wymagań tej grafiki. No i już tu się coś popsuło. MetaMask nie wyskakuje. Install app. Jak to install app? Ty, no rzeczywiście. Ten MetaMask coś mocno zamulił na tej stronie i oni tutaj chcą, żebym ja się połączył mainnetem Ethereum, więc no to jeszcze nie. Kiedyś sobie tutaj wrócimy. MySwap. MySwap robiliśmy? Uninstall Braavos teraz, no to na pewno nie robiliśmy. Aha, ArgentX. Connect. Connected. Możemy sobie tutaj zeswapować Ethereum do D A I, proszę bardzo, więc chyba jednak nie robimy, nie wiem zresztą. Nie wiem, klikamy, robimy, może coś z tego wyjdzie, może nie, nigdy nie wiadomo. W sumie teraz ogarniam te testnety na trzech sieciach, czyli na Kosmosie, plus do tego Aptos, no w sumie na czterech, bo ten Z K Sync jeszcze i tutaj mamy Starknet. A na Kosmosie też mamy Kosmos jako ekosystem, a nie jako poszczególne sieci, także tam też jest tego dość sporo. No i kurde, myślę, żeby to jakoś ograniczyć, bo wszystkiego się ogarnąć nie da. No. Włączmy tu światło. No, mam światło awaryjne. No i kręci, kręci i nie chce przekręcić. Ale generalnie fajnie, że robią te listy, bo mamy wszystko elegancko uporządkowane. Także no, te listy trochę pomagają. Też pojawiła się nowa lista, jeśli chodzi o Aptosa. I wiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o tokeny testowe na tym Aptosie, bo też od dwóch dni próbuję kupić jakieś N F T-ki tam na Move'ie i nie za bardzo to idzie. Z krajnika nic nie leci, a podobno oni na mainnet wchodzą. No, w ostatnim kwartale tego roku wchodzą na mainnet, także proszę tu o spięcie dupy, a nie resety sieci będą robić co tam kilka tygodni. Z K Sync podobno też się resetuje, także jak macie jakieś te tokeny na Z K Syncu, to możecie sobie, y, tam ten przerzucić na Layer jeden i po resecie sobie wrócicie. Możemy tutaj wejść, może oni nam tu dali już jakieś te tokeny, może możemy sobie porobić swapy z tego Twittera. jeden siedem D A I, to może już mi tego D A I dało tutaj stąd. O, nie, ja miałem wcześniej jeden siedem D A I. Dobra, idzie tutaj ten swap.
Zobaczymy. Ciekawe, czy to są jakieś można dodawać? Jakieś można dodawać. Jezusicku, jeszcze będziemy te pule dodawać. Jeszcze to się tu nie ładuje. Masakra. Swap transaction done. Tak, wskoczyło. Dobra. Więc teraz na przykład dajmy sobie dwa te daj i damy sobie taką pulę płynności. No i oczywiście, tak jak zwykle, możecie obskoczyć wszystkie te pule, wszystkie te swapy zrobić na możliwe opcje. Approve. Co tutaj mamy? Mamy tylko U S D C jeszcze. O. To też możemy tam sobie zero jeden. Następne jeden sześć U S D C. Robimy swap. Tutaj akurat jest ok, że można zrobić kilka tych transakcji, a one później sobie przejdą, jak tam sieć je puści, to one wskakują powoli. Dobra, jak to już tutaj jest, to możemy sobie dać tak i tak. I teraz poczekamy. Ok, mamy info liquidity accepted, więc tutaj jeszcze za tego dolara sobie ciekniemy kolejną płynność. Dajemy oczywiście approve'a, jak tylko nam się tutaj pojawi i możemy zrobić sobie jakiegoś... Nie, tutaj już wszystko jest. Ok, to możemy wskoczyć na tego ten K i tutaj nam dali te tokeny, czy nam nie dali? T K. Loading balance. Mamy pięćset. Więc lecimy z tym. No, sprzedajmy sobie na przykład dwadzieścia. Ciekawy, czy możemy <laughs> robić transakcje na dwóch różnych protokołach jednocześnie. Chyba można. Przecież to jest w końcu layer dwa. Oni tutaj pracują mocno nad skalowalnością. No to skalujmy te transakcje. <laughs> Dobra, to jeszcze jakieś U S D C może. Pyk, swap, confirm, ciach. Później jeszcze tutaj sobie dodamy płynność. No i wiecie. Chyba was niestety już zostawię z tymi testnetami. Możecie sobie przelecieć tutaj tą listę. Zobaczmy, czy coś tutaj jest ciekawego. Ten Rabbit X, podobno tutaj były też jakieś zadania kiedyś do wykonania. Tutaj jest Stark Swap, może tym warto by było się zainteresować. X-Banka to też już robiliśmy. X-Banka wam tutaj podwieszę. Fee. Coś było z tym fee, ale to nie pamiętam. Influence. Ale tu są N F T-ki, to w sumie o dupę rozbić. Infrastruktura, tu już jest dupa. Dobra, no to w sumie większość zrobiliśmy. To magnety też robiłem, nie wiem, czy wam mówiłem. Magnety to chyba robiliśmy ze dwa razy i później tam były takie quizy, ale quiz akurat udało mi się rozwiązać tylko jeden, bo quizy miały bardzo krótką datę ważności. Sprawdźmy, jak tutaj leci. Transaction submitted. Ok, elegancko.
Weźmy sobie ten drugi, T K B teraz. Też możemy tutaj pięć sprzedać. Ciach, swap, confirm. No i jedziesz z tym, jedziesz ziomuś. Pyk. Submitted. Jeszcze trochę tego Ethereum na D A I sobie weźmiemy. O. Takie dziwne swapy tu trzeba porobić. No i później wskakujemy oczywiście na pulę płynności. Dobra. Już tu chyba mniej więcej mamy wszystko. Sprawdźmy, jakie oni tu mają płynność. Ło, jest tego dość sporo. <laughs> My pools. Dobra, no to lecimy. Na przykład dyszkę sobie damy. Tak jest, deposit, confirm, supply i tutaj jeszcze zatwierdzamy na portfelu. Approve. Dobra, mamy to. Więc możemy teraz kolejny ciach. Fajnie, że nas tak przenosi. Podoba mi się to, że nic nie musimy ustawiać, tylko mamy konkretną listę i możemy lecieć według tej listy od góry do dołu. Wtedy wiadomo, gdzie co już się zrobiło, nie pogubimy się w tym. Lecimy trzeci, tutaj też jakieś zero dwa. Takie mikropule stawiamy po to tylko, żeby zaznaczyć naszą obecność, że Michał Michalski tu był i że ty też tutaj byłeś i byłaś. No, approve. No i elegancko. W ogóle jutro będzie coś ciekawego dla wszystkich graczy. Chciałbym zapowiedzieć, że jutro, jutro będzie kilka zadań do wykonania i wydaje mi się, że będziecie też bardzo zadowoleni niektórzy gracze. O którą grę chodzi, to już musicie się sami domyślać. Dobra, elegancko. Dobra, to nie będziemy tutaj klikać, bo generalnie wiecie, co macie przeklikać. Także przelecicie sobie tą listę tutaj elegancko z testnetami. Te listy będą upgrade'owane, także jeśli będzie się tutaj coś pojawiało nowego, to będzie również upgrade. No i możecie wbić tutaj do nich na Discorda. Serdecznie zapraszam, ja również tam jestem. I działamy, nie śpimy, robimy te testnety, zbieramy tokeny z rynku, zbieramy airdropy, zostawiamy łapki w górę, komentarze dla zasięgu oczywiście. Siemanko, pozdrówki, yo!